Cześć, z tej strony Maciej Sroczyński ze Szkoły Szachowej SzachMistrz z Kalisza. Dzisiaj bardzo oryginalny temat. Pokażę Wam, jak w 10 ruchów od rozpoczęcia partii szachowej można dać pata. Wydaje się to niesłychane, niemożliwe i nieosiągalne, żeby w 10 ruchów od rozpoczęcia gry powstała sytuacja patowa, ale należy pamiętać, że pat nie powstaje tylko wtedy, kiedy u przeciwnika jest goły król, a my po prostu ustawimy tak sytuację, że no, król ten nie będzie miał się gdzie ruszyć. Przede wszystkim no, w pacie też należy pamiętać, że jest taka zasada, że jeżeli no, są figurki na planszy, ale te figurki są zablokowane i król też nie ma możliwości ruchu, no to wtedy też powstaje pat. Partię, którą dzisiaj pokażę, jest to taki, no oczywiście ta partia nie wystąpiła nigdy w takiej grze turniejowej, tylko jest to takie sformułowane zadanie przez Samuela Loyda i on właśnie tutaj w piękny sposób pokazał, jak można czarnymi figurami się strasznie zblokować, a jednocześnie no białym tutaj, no główną figurką, która będzie tutaj zbijać figury przeciwnika, będzie oczywiście hetman, bo on ma największe zasięgi, potrafi chodzić w liniach prostych i po skosie. No i właśnie no, bardzo ładnie tutaj to zadanie zostało sformułowane. Podkreślam, że no, tacy znawcy teorii debiutowej zamykają oczy oraz wszystkie dzieci zamykają oczy. Samuel Loyd nie osiągnąłby tego swojego pięknego efektu tego pata, gdyby po prostu nie podchodził tym hetmanem pod bicie. Także ten hetman będzie wielokrotnie razy podchodził pod bicie, będzie wielokrotnie razy dawał się po prostu zbić przeciwnikowi. No a czarne oczywiście, czarne i białe grają w tym zadaniu do jednej bramki, tak? Czyli obie strony po prostu chcą stworzyć pata i nie zwracamy uwagi na poprawność tych ruchów, czy ten hetman idzie pod bicie, czy też nie. Zobaczmy, jak to udało się Loydowi. Loyd zaczął swoje zadanie od posunięcia E3. Jest to bardzo, bardzo ważny ruch, ponieważ gdyby zagrał o dwa pola, to ten pat by się nie udał. Później pokażę, dlaczego tak było właśnie. Czarne grają A5. Widzimy, że to nie jest żadna teoria, tylko po prostu no, pomysł i realizacja tego zadania i właśnie takim pomysłem będzie posunięcie A5, żeby wyprowadzić wieżę. Też bardzo, bardzo ciekawie zrealizowana tutaj idea. Hetman w drugim ruchu wychodzi, wieża idzie na A6 i w trzecim ruchu hetman bije na A5. Ważne, żeby tutaj właśnie hetman znalazł się na tym skrzydle, zacznie tutaj zbijać. Oczywiście tego hetmana nie zbijemy, bo tego pata się po prostu na takim wczesnym etapie nie da się, nie będzie było możliwości zrobić. Czarne odpowiadają posunięcie H5. I tutaj Loyd zaplanował, że tego pata zrobi na tej strefie, tutaj właśnie na skrzydle królewskim. I żeby ten pat się udał, hetman potrzebuje pomocy, bo hetman nie będzie w stanie zabrać po prostu wszystkich pól. Takim posunięciem jest czwarty ruch białych, jest to posunięcie H4.
które tutaj przyblokuje po prostu możliwość ucieczki króla. Teraz super manewr, który tutaj wymyślił, czyli wieża z A6 na H6. Tak jak wspominałem wcześniej, no ważne będzie w tym pacie, żeby nie tylko hetman zapatował, ale żeby tutaj tak te figury się skotłowały, żeby tak się zablokowały, żeby po prostu król nie miał możliwości no, poruszenia się, tak? Także idea ruchu wieży H6 jest taka, żeby król po prostu nie stanął na polu H6, bo zaraz ten król zacznie stąd wychodzić. Posunięcie piąte, zaczyna się teraz festiwal zbijania, no bo no tutaj część figur się zblokuje, ale część figur po prostu hetman musi tak fizycznie zdjąć z planszy. I cała idea Loyda, czyli posunięcie F6 i zaplanował sobie, że król stanie na polu G6 i tutaj dookoła obstawiam te jego możliwości ucieczki czarne figury oraz biały hetman. Kolejne bicie, oczywiście młodsi zawodnicy zamykają oczy, to jest słabe posunięcie, ale tak jak wspominałem wcześniej, białe i czarne pracują tutaj na pata. Tutaj nie chodzi o to, że my teraz tego hetmana zbijemy i tego pata nie będzie, tylko właśnie też czarny kolor dąży do tego, żeby ten pat powstał, żeby powstał najszybszy pat w szachach, jaki tylko możliwy jest. Czarny idzie królem na F7, siódme posunięcie. Bijemy kolejnego pionka. I teraz bardzo ważny ruch. Zwróćmy uwagę, że gdyby król poszedł od razu na pole G6, no to jeszcze miałby możliwość ucieczki na pole H7. To żeby taką możliwość po prostu zabrać, to Loyd wymyślił kolejny ciekawy manewr. Tak jak było z tą wieżą, wieża A6, wieża H6, super. Tak samo fantastyczny jest manewr hetman D3 i hetman H7. No bajeczna taka finezja, bajeczna wyobraźnia, która tutaj cechuje to zadanie. Także hetman D3 to było siódme posunięcie czarnych. Tu oczywiście musimy te dwie figury skosić, czyli następuje hetman bije na B8 i tak jak wspominałem, hetman ląduje na polu H7. No, bardzo figury tutaj się zblokowały, wieża będzie tutaj, wieża nie ma możliwości już ruchu, tak? Zobaczmy, że skoczek też nie może się ruszać na pole E7, F6 i na H6. I ta wieża też za chwilę zostanie zablokowana, jedyne jej pole G6, na to pole za chwilę wejdzie król. Zbijamy tutaj w dziewiątym ruchu gońca, który był mobilną figurą, który mógłby popsuć tego pata. I po królu G6 dziesiąte posunięcie, kończymy tą partię ruchem hetman na E6. Także widzimy, hetman sobie wyskoczył na H5, poszedł sobie na A5, pokosił tutaj co się da i stanął na takim optymalnym polu, czyli na polu E6. Oczywiście no w 10 ruchów nie dało się tutaj zbić więcej figur, żeby ten pat powstał, także no, rolą czarnych było właśnie zblokowanie się na tej stronie i to Lloydowi udało się znakomicie. Zobaczmy, goniec, nie ma ruchu, jest na planszy, Skoczek nie ma ruchu. Hetman, bardzo mobilna figura, ale nie tym razem, 5 stron świata zablokowanych i król oczywiście nie może pójść na F7, bo hetman, nie może pójść na F5, bo hetman. I ten pionek, który tutaj właśnie znalazł się na polu H4, zabrał ostatnie pole G5. I tutaj jeszcze podkreślam, dlaczego właśnie posunięcie E3 było tak ważne. Pamiętamy oczywiście posunięcie hetman D8 na D3 i gdyby pionek stał na E4, to hetman nie miałby tego ruchu, tak? Gdyby pionek stał na E4, to hetman nie poszedłby tu i nie poszedłby tu. Także każdy ruch miał w tym zadaniu takie kolosalne znaczenie. No i myślę, że taki pat z pewnością zainteresuje tutaj sympatyków szachów, młodych zawodników, którzy można pokazać taki właśnie finalny obrazek i powiedzieć, no słuchajcie, no spróbujcie dojść do takiej sytuacji w 10 ruchów, tak? No myślę, że gdybyśmy dali takim młodszym szachistom więcej tych ruchów, to z pewnością wpadliby na pomysł, ale żeby zrobić to tak w 10 ruchów, to naprawdę no, tutaj wszystko musi zagrać i w zadaniu Loyda zagrało. Także mam nadzieję, że zaciekawiła Cię ta ciekawostka. Odsyłam Cię też również do dwóch moich nagrań. Pierwsze z takich nagrań to jest Uratuj remis. Tam pokazywałem właśnie różne sytuacje z gry praktycznej, gdzie właśnie strona słabsza ratowała się jakimś wiecznym szachem, czy też właśnie oddawała materiał, żeby powstał pat, czy też dążyła do sytuacji kompletnie remisowej. To jest jedno z takich nagrań. I później jeszcze nagrałem takie drugie z nagrań, to było takie nagranie bardziej końcówkowe, 30 takich teoretycznych remisowych końcówek, które musi znać każdy szachista. Także myślę, że te dwa nagrania w dosyć fajny sposób uzupełniają się z tym dzisiejszym, bo również no, traktują o takiej tematyce remisowej. Myślę, że warto takie nagranie zobaczyć. Także dziękuję Ci za wysłuchanie dzisiejszego nagrania. Subskrybuj kanał, udostępnij, zostaw komentarz, jeżeli Ci się podobało. Jeżeli znasz jakąś taką ciekawą partię, która również kończyła się takim patem, może nie w 10 ruchów, ale też w takim krótkim czasie od rozpoczęcia partii, to zostaw w komentarzu, z chęcią zobaczę. Pozdrawiam i powodzenia w drodze do szachowego mistrzostwa.